W dzisiejszym odcinku powiem Wam, co wydarzy się w 15 sezonie Lombardu. Zacznę od tego, że premiera będzie 2 września o godzinie 19 w TV Puls. O tym jeszcze nie nagrywałem, ponieważ myślałem, że ten wątek mało kogo grzeje, natomiast trochę się przeliczyłem. A chodzi o Angeliki ojca i jego córkę. Myślę, że Bogdan nie będzie jej ojcem. Ponadto sądzę, iż dziewczyna będzie zwykłą naciągaczką i do akcji wkroczą bracia Kłaczek. Najciekawszym wątkiem nowego sezonu bez wątpienia jest atak na Benię i to, co dalej się z nią stanie. Tutaj nie mam zbyt dobrych wiadomości. Benia nie ma prawa przeżyć tego ataku, ale wiadomo, jest to serial, więc może być różnie. Ja stawiam, że umrze. Zresztą jak sami wiecie, będzie grać w nowym serialu panią Kasię. Drugim w mojej ocenie najciekawszym wątkiem 15 sezonu będzie zagrożona ciąża Julki. Nie sądzę, żeby poroniła. Produkcja musiała wiedzieć, że ten wątek poruszy ludzi i finalnie Julka i Never zostaną rodzicami. Wiadomo, musi być trochę dramaturgii, bo bez tego ten wątek nie byłby aż tak ciekawy i nikt nie czekałby tyle czasu na to, czy poroni, czy też obędzie się jedynie na strachu. Jeśli chodzi o wątek Tanka i więzienia, do którego de facto może trafić, gdyż już ma zawiasy, myślę, że Kazimierz i Oriana uratują go przed odsiadką, a zamiast Tanka to Klaudiusz tam trafi. O tym jeszcze nie było filmu, ale Beton będzie w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Myślę, że ten świr nie zakończy na tylko i aż Beni i Ostrej, a następnym celem będzie Beton. W końcu w jego mniemaniu przez niego i Ostrą nie żyje jego ukochana, więc na bank jeszcze będzie go chciał załatwić. Czy mu się uda? Otóż nie. Wątek Ostrej jest dla mnie dość pogmatwany, z jednego łatwego powodu: nie jest główną bohaterką i mogą ją w każdej chwili uśmiercić lub też nie. Osobiście mam nadzieję, że tak się nie stanie i przeżyje. Jeśli chodzi o Lolkę i Mary, cóż mam mądrego powiedzieć? Szkoda Lolka, oby się rozstali. To nie jest dziewczyna dla niego. Ona przy każdym problemie będzie uciekać, a nie stawiać czoła problemom. Lepiej gdyby związał się z Gosią. Daj koniecznie znać w komentarzu, na który wątek 15 sezonu czekasz najbardziej.